Strefa komfortu. Według definicji to po prostu taki bezpieczny teren. To stan, w którym nie, nie czujemy potrzeby, aby cokolwiek zmienić. To taki stan, w którym czujemy się bezpiecznie. Słowo komfort jest tutaj troszeczkę nieco mylnym słowem, ponieważ strefa komfortu nie zawsze musi być komfortowa i nie zawsze musi być w niej przyjemnie. <laughs> Tutaj mogą występować lęki czy jakieś niedogodności, ale są one już nam znane, takie okiełznane, zbadane. Oswoiliśmy się z nimi. Niektórzy się zastanawiają, po co w ogóle tę strefę opuszczać? Po co w ogóle tyle szumu wokół opuszczania tej strefy? Po co narażać się na stres? Po co opuszczać miejsce, w którym jest nam miło, dobrze? I o tym właśnie jest trzeci odcinek podcastu Puszek i Ciepełko, o strefie komfortu i o tym, czy warto ją opuszczać i ewentualnie w jaki sposób to uczynić. Ja nazywam się Aga i serdecznie zapraszam do wysłuchania tego odcinka. Strefa komfortu to taka psychologiczna bańka bezpieczeństwa. Tutaj jest nam dobrze, przyjemnie, doskonale znamy tą przestrzeń. Wszystko jest takie powtarzalne, przewidywalne. Najprościej mówiąc, jest to stan życia, w którym czujemy się w miarę bezpiecznie. Niestety taki stan rzeczy i przebywanie w tej strefie powoduje, że przestajemy się rozwijać. Wszystko, co robimy, staje się rutyną, robimy to automatycznie, niemal jak roboty, bez należytej uwagi. Tutaj kłania się mindfulness i ćwiczenie uważności, ale to już temat na osobny odcinek. Ciągle robimy to samo. Pijemy kawę w tym samym kubku, kupujemy bułki o siódmej pięćdziesiąt w tej samej piekarni, jedziemy do pracy tą samą trasą, spotykamy się ciągle z tymi samymi ludźmi. To wszystko tworzy tą naszą bańkę, tę naszą strefę komfortu i jednocześnie bardzo nas ogranicza. Dla wielu osób przebywanie w tej strefie komfortu jest idealną sytuacją i wcale nie chcą jej opuszczać. Tam jest im dobrze. To jest okej, bo nie każdy chce ciągle zdobywać nowe szczyty i nie ma w tym nic złego. Natomiast jeżeli pragniesz zmian, jeżeli pragniemy zmian, rozwoju, to wyjście z tej bezpiecznej bańki będzie właściwym ruchem. Myślę, najlepszym ruchem.
Zawsze niestety musimy pamiętać o tym, że wiąże się to z jakimś ryzykiem. Jest to jednak zmiana, są to jednak zmiany. Zanim zdecydujemy się na te zmiany naszych przyzwyczajeń, stylu życia, czy na jakieś bardziej radykalne kroki, jak na przykład, nie wiem, rzucenie etatu, to warto zadać sobie parę pytań. Dlaczego potrzebuję opuścić strefę komfortu? Co mi może dać ta zmiana? Jakie plusy? I co mi może odebrać? Tylko pamiętajmy, nic na siłę, bo tutaj nie chodzi o to, aby od razu rzucać się na jakąś głęboką wodę. Tylko najlepszą metodą jest stawianie takich małych kroczków. Powolne przesuwanie granic tej naszej bańki, takie powolne naciąganie tej naszej strefy komfortu. Jeśli czujemy jakiś strach, warto zadać sobie pytanie, co najgorszego może mi się stać? Jakie mogą być najgorsze konsekwencje? I przeanalizować każdy możliwy scenariusz. I przygotować się na te scenariusze psychicznie, oswoić się z nimi. Wtedy na bank okaże się, że nie jest to, nie jest to nic, z czym nie damy sobie rady, że to nie jest nic takiego strasznego. I w ten sposób ta nasza strefa komfortu się rozszerza. To, co nas wcześniej przerażało, staje się nam znane i oswojone. Przed nami kolejne wyzwania. I tutaj wchodzimy w krainę rozwoju. Nasz umysł otwiera się na kolejne pomysły, wprowadzamy dobre nawyki, które motywują nas do pracy nad własnym charakterem. Dzięki właśnie przeżytym nowym doświadczeniom wiemy, jakie przed nami znajdują się możliwości. Jeśli tylko poczujemy jakieś zmęczenie, to przecież zawsze możemy odpocząć. W każdej chwili możemy przycupnąć w tej naszej banieczce, w tym naszym bezpiecznym rewirze, bo to my narzucamy tempo. I to nie są wyścigi. To my wybieramy strefy, w które chcemy wejść i jednocześnie jesteśmy bogaci w wiedzę na własny temat. Uczymy się siebie. Bardzo fajnym sposobem na poszerzenie tej naszej bańki, tej naszej strefy komfortu jest stawianie sobie codziennie takich drobnych wyzwań. Na przykład robić rzeczy inaczej, czyli już taka zmiana jak picie kawy z różnych kubków każdego dnia, z innego, nie wiem, nie codziennie z tego ulubionego. Zacząć dzień od jakiejś innej czynności niż zwykle. Codziennie uczyć się czegoś nowego, poczytać o, poczytać o czymś, czego wcześniej nie znaliśmy, nauczyć się paru słówek w obcym języku. Raz tyg- w tygodniu wracać z pracy jakąś inną trasą lub jechać do pracy jakąś inną trasą.
Podjąć się jakiejś nowej aktywności, nie wiem, nauczyć się robić na drutach, na szydełku. Mamy w dzisiejszych czasach to szczęście, że na YouTube są tutoriale no praktycznie na wszystko, o wszystkim. Te wszystkie małe kroki poszerzą nasz światopogląd, naszą perspektywę i odświeżą nasz umysł, dadzą nam, dodadzą nam takiej pewności siebie, wykażemy się kreatywnością. Po prostu z dnia na dzień będziemy coraz lepszą wersją siebie. Nasz mózg będzie się rozwijał, nasza inteligencja będzie elastyczna. Wykażmy się właśnie tą kreatywnością. Przekonajmy się, co czeka na nas za horyzontem. Odrzućmy ten strach i krok za kroczkiem stopniowo przenośmy nasze życie na inne poziomy. Pamiętajcie, nie istnieje taki dzień jak kiedyś. Zróbmy to teraz, dzisiaj, jutro, najpóźniej. Otwierajmy kolejne drzwi, a przekonamy się, że jedynym ograniczeniem dla siebie jesteśmy my sami. Wychodzenie z tej naszej komfortowej przestrzeni to proces i ciągła wędrówka. Ale jest to bardzo ciekawa wędrówka, która rozwija nas z każdej strony. I na tym dzisiaj zakończę. Ja jestem już na takiej drodze, choćby tworzenie tego podcastu jest dla mnie takim <laughs> ogromnym przesuwaniem granic tej mojej bańki. Pierwszy kroczek był bardzo stresujący. To fakt. Ale każdy następny przeraża mnie coraz mniej. Oswajam te swoje strachy. I jestem z siebie dumna. Moja bańka robi się coraz większa, jest w niej coraz więcej przestrzeni i jest mi komfortowo. <laughs> Mam nadzieję, że ten odcinek był dla Was wartościowy. Zachęcam Was do poszerzania tych swoich możliwości, do tych małych kroczków w Waszym rozwoju. Dziękuję bardzo za słucha- za słuchanie. Zapraszam na moje social media. Link w opisie. Zawsze możecie napisać do mnie prywatną wiadomość i postaram się jak najszybciej odpowiedzieć. Miłego dnia. Bye! Jeszcze tylko chciałam zaznaczyć, że mój głos i mój ciężki oddech są wynikiem świeżo przebytej choroby. <laughs> Tłumaczę się.